Rogoziński, M M A kropka P L. Jesteśmy już po K S W pięćdziesiąt jeden w Zagrzebiu. Debiut na Bałkanach. Z nami Maciej Kawulski. Jesteś zadowolony z tego, jak się zaprezentowała federacja za granicą na Bałkanach tutaj?
Wiesz, no z siebie jestem bardzo zadowolony, zawsze byłem, ale jestem zadowolony też z Chorwatów, że, że, że potrafią pięknie kibicować, znają się na M M A, rozumieją je. Śmiem twierdzić, że nie tak dobrze jak polska publiczność, która jednak ma e, część, większe obycie z M M A niż, i częstsze niż, niż chorwacka, ale jeśli chodzi o emocjonalność, serce, no to myślę, że nie jeden kibic zostawił tu podobnie dużo co zawodnik. E, na pewno tu wrócimy, no, na pewno tu wrócimy i myślę, że, że Soldić w karcie walk na main evencie to, to jest następne, z czym tu przyjedziemy.
No na pewno w tym narodzie gdzieś ten sport jest, e, e, przynajmniej to, co mamy przed sobą, czyli widzimy Mirko Cro Copa, który tutaj stoi, mimo że już gala się skończyła od pół godziny, a wciąż w kolejce czeka po autograf. No świadczy o tym, że ten sport jest tutaj popularny. I czy to miało odzwierciedlenie w sprzedaży biletów też, Maćku?
Wiesz co, no, sprzedaliśmy najwięcej w historii sportów walki w Chorwacji pierwszym swoim wejściem, bo największe walki bokserskie sprzedawały pięć tysięcy, U F C sprzedało około siedmiu, no rozdało drugie tyle. Nam się udało sprzedać ponad jedenaście tysięcy biletów, to jest świetny wynik. No jest, jak byliśmy u burmistrza i powiedzieliśmy, to nie uwierzył, powiedział, że ta cyferka się nie zdarza tutaj w Chorwacji. To znaczy, że jest ogień w tym narodzie i jest chęć oglądania tego widowiska, tylko że jeżeli uczysz się M M A oglądając Pride i Mirka Cro Copa Filipowicza, a potem chcesz to e, e, w drugim odcinku oglądać w takim bardzo kameralnym, lokalnym wydaniu, to przestaje cię to bawić. W związku z czym oni po prostu czekali na wielkie show, wychowani na Pride'zie i to wielkie show dostali i zareagowali na nie właściwie, kupili bilet i przyszli.
Mm.
Myślę, że będą robić to dalej.
Chciałbym...
Chociaż, chociaż oczywiście nie mają wielu powodów do radości, bo, bo, bo poza, bo poza Antone Racicem, Ante Racicem wszyscy Chorwaci przegrali.
No i właśnie do tego zmierzam. No więc właśnie, taki trochę mecz prawie że do jednej bramki, aczkolwiek Racic zdobywa pas i to też jest fenomen, bo i to też chyba jest precedens tutaj, no bo to jest pierwszy mistrz w kategorii koguciej.
No, ale wrócę, że wszyscy Chorwaci, prawie wszyscy Chorwaci przegrali, ale prawie wszyscy zajebiście dobrze walczyli.
Mm.
I rzeczywiście tam nie było, nie było właściwie słabej walki, prawda?
To wymień mi trzy. Trzy, nie pięć, nie dwie, które ci się podobały najbardziej.
No wiesz co, no Torres, yy, tak, i, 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 i myślę, że do końca, postawa Pejicia, że do końca, yy, czuć było, że on w końcówce już walczył dla tych ludzi.
Daniel Torres, rewelacja.
I to im pokazywał, i to im pokazywał całą historię.
Mm.
Oczywiście walka o pas, Ante e, Racic, e, Jest, jest, jest po prostu kotem, kamiennym kotem. Ja, ja chyba zacznę, zacznę wierzyć w elfy i krasnoludy i jeśli rzeczywiście istniały takie kiedyś na ziemi, to on jest potomkiem jakiegoś krasnoluda, po prostu zbudowany tak jakby cały...
Damian Stasiak tam. Ale zbudowany jest z trzech krasnoludów, to trzeba powiedzieć, bo e, e, przynajmniej na szerokość, bo zdecydowanie łatwiej go przeskoczyć niż obejść.
No nie, no... Ale wiesz, ale chodzi, chodzi o tą taką dziwną proporcję, że jest rzeczywiście nisko przy ziemi i to daje mu szansę pracy. No i ja, moja też taka walka, która, która mnie strasznie podniosła na duchu, e, to walka Romka Szymka Szymańskiego, e, bo, no bo pokazał, pokazał e, że, że może rozegrać walkę w płaszczyźnie, w której teoretycznie nikt, nikt się nie spodziewał jakiegoś tam czegoś rewelacyjnego. On był zawsze jednak uważany za parterowca, a tu nagle no, najwyższej klasy boks. Powiedziałbym, że nie jeden bokser wagi lekkiej yy, nie ma na koncie tak pięknie poprowadzonej walki, na takim przeglądzie, na takiej szybkości. Ja, mi się troszeczkę wydawało, że właściwie sędzia powinien przerwać pod koniec pierwszej rundy walkę i właściwie myślałem, że się to stanie. Gong yy, uratował jego przeciwnika, ale yy, dzięki temu yy, Romek mi przed chwilą powiedział, mieliśmy jeszcze dwie rundy ładnej walki i to prawda, no. Dla mnie jeden z kandydatów do walki wieczoru.
E, e, jeżeli chodzi o Romka, to mnie na...
Wymieniłem trzy?
Tak, mnie jeżeli chodzi o Romka, to tylko powiem tak, że właściwie to za bardzo nie dziwi, bo ja zawsze pamiętam, jak on stał i się ruszał na nogach. To, że ma parter, linkę team za nim i tak dalej, to jest oczywiste, ale ta e, reakcja sędziego w, podczas pierwszej rundy, e, to nie jest tak, że jak sędzia krzyżuje ręce, to jest e, koniec walki?
No właśnie rozmawiałem na ten temat z sędzią głównym, powiedział, że, że ewidentnie ten ruch musi być, że, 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 że może być przygotowywać się do przerwania walki, no bo chodzi o bezpieczeństwo, ale de facto ten ruch dopiero ją przerywa, więc jej nie przerwał. Nie no, tam krzywdy nie było, nie?
Mhm.
I ani Romek się nie czuje skrzywdzony, ani, e, ani nikt w, w koło, my również nie. Natomiast mówię tylko, że na moje odczucie widziałem walki, które były wcześniej przerywane, czyli jakby ta walka została przerwana wtedy, to też nie byłoby krzywdy, nie?
Mhm. Jak długo Mariusza Pudzianowskiego jeszcze zobaczymy w klatce K S W?
No tego nie wiem, pytaj Mariusza, ale wierzę, że wierzę, że jeszcze parę razy, no może z dwa.
Mhm.
No jest, jest, jest to już mocno zmęczony y, życiem facet, ale, ale cały czas budzącym emocje.
Jasne. E, krótko obiecałem, w miarę było. Maćku, bardzo dziękuję. Dzisiaj bardzo wyluzowany, a rzadko.
Widzimy się w Gliwicach.
Tak, no, zapraszamy serdecznie na K S W pięćdziesiąt dwa w Gliwicach siódmego grudnia.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.